Nie wytrzymam. Dlatego nigdy nie zdobędę tej platyny. Super giereczkę wybierają. Nie wytrzymam. Sorry za lagi, ale mam lagi. Dobra, kolejny jeden frajer wyleciał. Lecimy. Nie no. Nie wytrzymam. Lecimy dalej. Lecimy. Dobra. Jeszcze. Nie no. Jakie chamy. To będzie minus 70. Ja. Dobra, nie jest źle, lecę dalej. Jakie to jest wkurzające. Czemu lawalanda mi dają teraz?
Pali. Jak coś, to to jest mój nowy nick. Nini Sniper. Sniper. Nie, kurde, prawie wyleciał frajer. Teraz mi ktoś się na mnie sfokusuje. And smoke it, magic so. Is it the other way? Is it the other way? Ja nie mogę. Jesteś frajer. Dobra, leży, jest. Let's go. Dobra, teraz te dwie gry na winie. Około jedna gra i... No około jedna gra i jedna gra na trzecim miejscu już mam. Jedna gra na winie i jedna gra na trzecim miejscu już mam. Lecimy. Legendary. No i będzie Factory Flask, tak? Nie wytrzymam. Proszę, żeby nie było na koniec Super Water Park. No tu umrę. Lecimy. Frajerzy mali. Tutaj tak najlepiej, bo tak to mogą tam, to mogą walnąć punchem. Już tak sprawdzałem i mnie walnął punchem. O, ale dobra. Kurde, nie zdążyłem. Dobra. Dobra.
Teraz na środek, teraz na lewo. Tu, teraz tu, teraz tu. Teraz tego frajera zwalamy. Teraz lecimy tu. Teraz tu, teraz tu, teraz tu. Teraz tu. Tego wywalamy, prawie wywaliłem. Teraz lecimy tu, TNT, wskakujemy, teraz tu, teraz tu, teraz tu. Jaki frajer, teraz tu, teraz TNT. Kurde. Żyje jednak. Jakie lagi. Ja tu gry w ogóle nie widzę. Ja. Ja boy. Przypał, idę tu. Teraz tak. O kur... Nie. Jest! Frajer mały. Aż ciebie wywala to. Jakie lagi ja mam. Nie gadaj. Kurort? Teraz tu. Tak, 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 tak. Ej, let's go, jak długo, to jest moja najdłuższa gra na tym, no jak na tej grze. Wow, fajne. O nie, przypał. Oni tam mają przypał teraz ten Mohamed Zak. O kurde. Ale przypał. Nie. Jest! Jest! Dobra, let's go. Dobra, i teraz jedna gra na trzecim miejscu już to mamy. Czwartym się nie zaliczy.
15 minut będę, tak?
No fajnie.
Tak?
No okej. Nic, nagrywam sobie. Odsuń się. No teraz gram potężną grę. No mam tak, bo o platynę walczę.
Potężną. Dobrze wiem, że cię kocham, tak?
No wiem. Przestań, bo teraz nagrywam.
Nie rób tej krzywdy.
Będę. Pierwsze to nikt mnie nie ogląda.
Teraz jak to wygram na trzecim miejscu, to będzie już platynka. Jeszcze z lagami gram normalnie, fajnie. Ekran ścina, ale to nie jest złe. Klejony jestem tu, tara, tu, kara, pa, pum. Dobra, już będę miał na plusie. Jak zostanę sam z dwoma osobami, to już wiem, że mam platynę. Już mam platynę, let's go. Let's go! Teraz nominuję Kubę Śliwińskiego i Miłka Marcińczaka, żeby zdobyli też platynę. Do challenge'u platyna. Tam zagraj się. Uuu, let's go! W końcu. Jak jest w końcu, to chyba 3 dni. Ty omlecie. Ja, dzięki za pomoc. Nie. Dobra, let's go. Bum. Lecimy. Stoper ja bym chciał. Wyeliminować. Nie wiem. Nie, ale dobra. Platynę. Na brązie graj tutaj.
Coś to, platyna to nie jest moja najwyższa ranga, ale fajnie, że mam tę platynę. Patrzcie. Kurde. Patrzcie, a mistrz to jest moja najlepsza ranga. Dobra, nara widzowie, nara.